Byłbym pewnie piłkarzem nożnym. Uprawiałem go od pierwszej kla- klasy podstawówki do pierwszej gimnazjum. No i musiałem wybrać między piłką ręczną a piłką nożną. Lepiej mi się grało w piłkę ręczną. Chciałbym jak najwyżej pójść tym tokiem w piłce ręcznej. Najlepiej mi się grało z moim kolegą, którym grałem w, od pierwszej do trzeciej liceum i dwa lata w Żukowie. Był to Mateusz Pograniczny. Arka Gdynia, bo jest to mój ulubiony klub z piłki nożnej. To za juniorów, jak odpadliśmy w jednej czwartej Mistrzostw Polski. Na razie chyba nie ma takiego. To trener Bonisławski, z którym pracowałem sześć lat. Numer pięć, bo kojarzy mi się z takimi większymi zawodnikami. Nie mam rytuału. Teraz dziewczyny. Jak w ostatnich sekundach próbowałem sklinczować kolegę i sędzia mi dał czerwoną i zarazem niebieską kartkę. Jajecznica. Patryk Pieczonka. Tych historii nie można opowiadać.